Gdzie zaczyna się depresja?
W stanie zapalnym przewodu pokarmowego, nieszczelności bariery jelitowej, czyli tej żywności wysoko przetworzonej, cukier i tak dalej. Tutaj stan zapalny...
Czy nieodpowiednie żywienie powoduje depresję?
Dokładnie, tak, tam się robi nieprawidłowa mikrobiota. To są już duże prace, nawet są psychobiotyki, takie probiotyki, którym trzeba dawać, to się poprawia stan. Czyli jeśli tu mamy stan zapalny, to tam powstaje interleukina 6, TNF-alfa, to ewidentnie uszkadzają receptory insulinowe na poziomie mózgu i komórki mózgowe są niedotlenione, niedokarmione, bo są insulinoporność. To jest cukrzyca typu trzeciego, insulinoporność. Insulina nie wpuszcza glukozy do komórki mózgowej. No i wtedy ta komórka...
No dobrze, czyli ktoś, kto ma problem z depresją, powinien się zwrócić do dietetyka, a nie do psychologa, psychoterapeuty?
No raczej. Tak! Dokładnie, psychiatra powinien pogadać z gastrologiem. Dokładnie, idealnie. Ale cieszę się, że to wybrzmiało.
Mhm.
Idealnie, właśnie, dokładnie.
Czyli tu powinna być korelacja, czyli współpraca, symbioza obu tych lekarzy i fachowców.
Jasne. Tak. Tak, bo są badania pokazujące, że jeśli się daje te probiotyki konkretne, to się poprawia u 40% stan psychiczny.
Mhm.
Tylko tu bym krok pierwszy wyrzucił to, co go pogarsza, nie? Te słodkie owoce, to tak my jemy, myśląc, że inni też to jedzą, że to nic takiego.
Czyli jak jesz za dużo czekolady, za dużo cukru, to możesz wpaść w depresję.
Tak, alkohol, fruktoza, to co robi stan zapalny, to co nieszczelność bariery jelitowej. Ma zaburzoną mikrobiotę w jelitach.
Mhm.
To robi, prowadzi do depresji.